Dzień dobry, dziś przedstawię Wam zestaw, dzięki któremu będziecie mogli chować swoje piękne, zdobyte pieniądze z Monopolii, a mianowicie LEGO Coinbank. A więc dobrze, jest to zestaw cztery zero jeden pięć pięć. Jest to yy, zestaw o nazwie Coinbank, jak możemy tu przeczytać, w kształcie świnki. Mamy tutaj informację, iż elementów jest sto czterdzieści osiem od siedmiu lat. Cena, za jaką to kupiłem, to osiemdziesiąt pięć złotych, więc za sto czterdzieści osiem złotych to jest dość dużo, lecz no to jest spore, ale to zaraz zobaczycie. Tu mam logo Lego, jakieś informacje, tam góra, bok, bok i dół. Na tyle mam tak naprawdę pokazaną świnkę od tyłu. No dobra, świnkę od przodu. No i tak pokazaną świnkę. Oraz tutaj naklejka, ale to jest sklepu, nie samej pudełko. Więc dobrze. Teraz zajmiemy się instrukcją. Tak wygląda instrukcja z przodu. Potem, ech, tak. Oczywiście wszystkie kroki budowania są bardzo łatwo zbudować. Wszystko jest bardzo czytelne. Taką ilustrację i spis elementów. Niestety nie mamy tu dołączonych pieniędzy, by przetestować, no ale trudno. Więc zajmijmy się samym modelem, czyli naszą świnką, naszym bankiem. No. A więc dobrze, to jest nasza świnka. Zacznijmy od funkcji ruchomych, czyli ogon. Piękny. Niestety nie działa sztuczka z wyprostowaniem ogonu. No, nie idzie. Nie wiem dlaczego. Yy, uszy. Oj, no. Yy, uszy. Yy, dość sadystyczne brwi, które są parówkami. No, no nie wiem, czy fajnie mieć brwi ze swoich yy, z, yy, ludzi, czy właściwie ze świń. Świnia, która ma brwi ze świń, to nie jest chyba fajna. No ale dobra. Świnia, która ma zeza. No coś ma z oczyma. To tak dziwnie chodzą. Ponieważ jest to na tych elementach takich. No i się ruszają. Fajnie, fajnie można to sobie kostiumować bardzo prosto. I śmieszny wyraz twarzy ma. Tej dziurki od nosa. Świnka ma takie nóżki od takich elementów.
No ogólnie tu jest tak naprawdę czerwony, oczywiście królu jest zdecydowanie, potem biały, no i trochę szarego. To w sumie są jedyne kolory elementów. Do świnki można y, chować grube y, miliardy. Tak, grube miliardy są. O, no dobra. Y, Easter egg. O Jezu, złączmy to szybko. No świnkę łatwo można odbudować, więc nie ma problemu z tym. Choć poczekajcie. Jedyny element zapasowy to parówka. Kiełbasa, nie wiem. No więc tak można wyjąć pieniądze. Yy, można tu schować yy, z Monopolii. O. No niestety słabo wchodzi. Jest za mała dziurka. I ledwo wchodzi. Ale można schować hajs. No trochę słabo to działa, no ale... No ale tak to właśnie działa. Można też tak pojedynczo, podwójnie. Więc ogólnie fajnie. Tutaj tak to wygląda. Można tu chować monety. No więc jest, jest dobrze. Yy, no, świnia ogólnie jest bardzo ładnie wymodelowana. Wygląda naprawdę ładnie. Yy, instrukcja jest czytelna, pudełko duże dość jak na taką ilość elementów. Spokojnie można świnię zbudowaną schować do pudełka. To, to jest dość... Oj, przepraszam. Można tu by było schować jest dwie świnie. Do środka jeszcze rozłożone to jeszcze więcej. Właśnie tak właśnie to wygląda. Niestety tego byśmy już całego nie zmieścili, więc jest słabo. Yy, ponieważ świnka, mimo że jest dość duża, to wszystko to ma dwie warstwy, przez co nie jest tak bardzo pojemna. Świnka nie jest pojemna. Yy, I właśnie nie mieści tego wszystkiego. Yy, lecz no, można sporo zmieścić drobniaków, a papierków to jeszcze więcej. Więc jak na legową wersję jest całkiem fajnie. Można sporo zmieścić. Yy, no. To w sumie tyle. Ogólnie teraz podsumowanie takie krótkie. Śwince z, łącznie z ceną, no ze wszystkim, z wyglądem, daję ocenę siedem na dziesięć. Jest bardzo fajna. Każdemu fanowi, fanu Lego polecam, zwłaszcza temu, który chce sobie jakiś większy, większy zestaw kupić i nie ma gdzie schować swoich pieniędzy.
Lecz uważam, że jest trochę za droga. Jak na sto czterdzieści osiem elementów, osiemdziesiąt pięć złotych to jest za dużo. Choć na przykład już seria Angry Birds też już jest powoli y, podobna cena. Y, no, więc y, ogólnie y, to y, polecam nawet takie siedem na dziesięć. Zróbcie co, to, co z tym chcecie. Mm, więc no, więcej nic nie dam. Y, ale muszę powiedzieć, że niestety mm, Lego nie potrafi zrobić dobrej świni w dobrym kolorze, ponieważ tu mam czerwoną, tu mamy zieloną, więc nie jest dobrze. Co prawda było już różowe, no ale niestety Lego się cofa, jak widzimy. Już normalnie tania chińska podróba. Chcę kupić normalną świnię, a dostaję zieloną lub czerwoną. No tak być nie może. Lego po prostu, no taniej wyprodukować czerwone elementy i, i zielone. No i tak robi, no. Niestety, niestety. Dlatego ta ocena siedem na dziesięć jest sprawiedliwa. No, więc jeśli ktoś tutaj doszedł do tego momentu, niech napisze pieniądze z Monopoly są spoko w komentarzu i da lajka. Albo niech nie daje lajka, bo będzie to oszustwo. Choć nie, niech da lajka. No, więc dajcie lajka, cześć.